Ale wieje dzisiaj. A udaje się właśnie na jazdy próbne Royal Enfield Polska. A dzisiaj naprawdę wyjątkowo wietrznie. Uuu. O kurde. Cóż, niezbyt dobry, niezbyt dobry dzień na jazdy próbne. <laughs> Choć akurat Royal Enfield, tam najlżejszy motocykl jest prawie dwieście kilo, to nie powinno mną tak majtać jak na tej T R F C. Może nie będzie źle. No nic, ale dlaczego akurat dlaczego akurat jazdy z Royal Enfield? Szczerze, to oprócz motocykli takich małych jak ten enduro, uwielbiam motocykle klasyczne. Jeszcze przed zdaniem prawa jazdy zawsze myślałem, że jeżeli bym jeździł na motocyklu, to będę jeździł na cruiserze. Eee, później się okazało, że to niepraktyczne, bo na dojazdy do pracy taki ciężki cruiser, no to w korku niezbyt, niezbyt praktyczna rzecz. Miałem okazję też jeździć jakimiś cruiserami testowo i fajna, fajna maszyna do zabawy, ale pewnie bym miał dużo z niej radości też. Eee, no ale w jeździe do miasta to byłby raczej nietrafiony. No ale poza tym uwielbiam taką linię klasycznych motocykli, to, to jest właśnie Royal Enfield. Przynajmniej mówimy o tym klasiku Bullet, którego nie będzie, no bo chyba nie ma go na Europie. <coughs> Przepraszam. Czy, czy Meteor, no to praktycznie bliźniacza maszyna, bo ten sam silnik do, do klasika. Więc y, tak naprawdę jadę głównie po to, żeby się przejechać klasikiem trzysta pięćdziesiąt. Y, ale jazdy wyglądają tak, że po prostu przez godzinę się jeździ i przesiada się na maszynę, jaką się chce, więc, więc pewnie będzie okazja i pojeździć innymi, aczkolwiek jakoś tak strasznie mi nie zależy. Oczywiście fajne jest z perspektywy jeżdżenia w terenie jest Himalayan, ale nie jest w kręgu mojego zainteresowania. Za ciężka to maszyna jest trochę. dwieście kilo w takie miejsca, w których ja jeżdżę, no to to niezbyt, niezbyt to byłoby dobra, dobry wybór. Jakby na razie nie planuję kupować motocykla szosowego. Ale skoro jest okazja, że Indian jest w Rzeszowie, to głupio byłoby nie skorzystać, szczerze powiedziawszy, jak tylko są takie możliwości jazdy, jazdy gdzieś tutaj w okolicach mojego miejsca zamieszkania.
To zazwyczaj korzystam. <laughs> Można powiedzieć, że takie mini awaryjne hamowanie. A, fajnie można sobie wyczuć przedni hamulec. Więc głównie jestem zainteresowany klasikiem. Pewnie gdybym kiedyś schodził na szosę, szczerze powiedziawszy, no to byłby taki wariant chyba motocykla, który bym rozważał. On jest taki, powiedzmy, że jeszcze w miarę lekki, moc jest taka, jaka mi wystarcza, czyli około dwadzieścia kilka koni. Do swobodnego przemieszczania się w okolicach sto do stu dziesięciu na godzinę. To jest zdecydowanie jak na moje potrzeby aktualne to jest wystarczające.
Inaczej, nigdy nie wyrzuciłem, nawet jak jeżdżę z plastik dachem, to nie miałem takiej sytuacji, że
O! Zaraz zaczynamy. Interceptor, Himalayan, Meteor Classic. O! Dobra, ruszamy. Lustereczko, powiedz przecież. Hamulec. Strasznie to małe. Ale dźwięk stokowy klasika. Norma Euro pięć jakoś się da. Pierwsze wrażenie. Niski, mały, troszkę siedzę taki skrępowany. Bardzo szeroki bak. Więc siedzi się dziwnie. Lekko pochylony do przodu, ale pozycja jest całkiem niezła. Mogę się jeszcze przysunąć. Świetnie mruczy. O kurde. Mam nadzieję, że to będzie słychać też na... Ale jego cały czas słyszę takie basowe brum. Całkiem niezłe hamulce. Ta maszyna waży prawie dwieście kilo. Bardzo mięciutkie sprzęgło. I skrzynia chodzi genialnie. Właściwie nie wiem, kiedy zmieniam biegi. Nie ma żadnego chrobotania, wszystko jest płynniutko. Elegancko. Nogi mam zgięte, ale dość później nie do tyłu. O, może minimalnie. O. <laughs> O. Gdzie tu jest migacz, proszę pana?
Ale różnica w skręcaniu tym motocyklem, <laughs> to jak już przesiadając się z C R F-ki, to jest kosmos. Uh! Najlepsze jest, że strzela. Strzela z tłumika, jak na gaźniku. <laughs> O, coś pięknego. Jak się odkręci, to nie ma jakiegoś takiego oderwania mocy oczywiście, no bo to jest mało koni. Ale to chce jechać. Spróbujmy zrobić redukcję z przygazówką. O! Nawet się poderwał. Uuu! Nie wyczuwam jeszcze sprzęgła. Żartuję. Dobra. Szybszy zakręt. sto na godzinę. Zawieszenie buja. I przeciwskręt. Kurde, szczerze powiedziawszy, ja nie wiem, czy na tym stokowych to dla mnie nie byłoby za głośno jak na tłumik. On przy tych niskich obrotach tak buczy. Bardzo duża siła hamowania silnikiem. <laughs> Ale to ten tłumik to jest stokowy tutaj, w tej trzysetce. trzysta pięć, tak? Kurde.
Fajne jest, nie?
Można robić, to jest norma Euro pięć?
Tak.
Czyli można.
Może.
Kurde, no to...
A tego słyszałeś?
Nie, to tamten, tam, ten już byłby dla mnie trochę za głośny, jak na stokowy nawet.
No.
<laughs> Bo ja nie jestem przyzwyczajony, ale tamten to słyszałem, jak goś odpalił przede mną, to...
Robi robotę.
No, kurde, to mruczy elegancko. A duża jest różnica między tym Meteorem a tym? Trochę jest inna pozycja, bo już...
Jest i ta, jest, pozycja robi bardzo dużą różnicę.
To bo tam jest taka bardziej... Do, do nogi są do przodu, a tu są troszkę do tyłu.
Tak, cruiserowata, a tu jest taka klasyczna bardziej.
Aha. To ja bym mógł się tym spróbować przejechać.
Proszę.
Chyba że ktoś tam będzie chciał to.
Nie ma problemu. Bierz Meteora.
Zobaczę jakąś różnicę.
Bo to jest ten sam silnik, nie? Tylko jest... Ta sama rama też jest?
Rama jest ta sama, tylko jest tutaj jest wyżej puszczone siodło, tam jest niżej puszczone siodło.
Aha, no tak, bo się siedzi tak, no faktycznie. Stąd ta pozycja z nogą do przodu. No, a teraz Meteor, bliźniacza maszynka. Tylko siedzenie jest inaczej. Przez to siedzi się jak w cruiserze. O kurde. O! O, to ja nie wiem, czy to nie lepsza maszyna. Siedzi się niżej, nogi do przodu. O, coś pięknego. To jest właśnie piękne w jazdach testowych, że można się troszkę zresetować od swojego motocykla. O, co za przyjemność. Taki fajny motocykl. Jest pięćdziesięciu? Tak, to jest taki miejski cruiser. sto dziesięć na szósteczce. Silnik przycich. Pięknie. Kurde, dźwięk silnika na normie Euro pięć. O, z rozrzewnieniem. Chyba zawieszenie jest tutaj troszkę sztywniejsze. Huhu, ale fan. Super fan na tym motocyklu, naprawdę. Chyba nawet lepiej niż na klasiku. Jest takie wrażenie takiej tutaj przestrzeni z przodu, a tam się siedzi tak troszkę właśnie, jak to powiedział kolega przed chwilą, na, na koniu. Jeszcze zobaczymy, jakieś dziury będą, jak to zawieszenie tutaj. Bo niestety minusami cruiserków jest to, że to tylnie zawieszenie pod kości ogonowej potrafi naprawdę. Bardzo elastyczny ten silnik jest. Praktycznie na jednym biegu jadę między sześćdziesiąt a sto na godzinę. Chyba na piątce.
No, zjeżdżamy na parking. Wow! No. To teraz było czuć. <laughs> Ale tu aż, aż słychać, jak pracuje silnik, jak tuk, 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 tuk uderza ten wał korbowy, tak? To czuć czy coś w tym stylu, kurde. Na wolnych obrotach takie stukanie. Normalnie człowiek by się myślał, że silnik się rozpada już.
Nie, tak ma pracować.
<laughs> Nie, nie, no tak wiesz, bo już po tamtym wiem, że tak jest. Tutaj się inaczej zmienia biegi. Ten to jest... O! To jest smok. <laughs> Słuchajcie, stokowy tłumik. To to bulgocze. O, no to to jest czuć, że to jest maszyna. Tutaj ciągnie naprawdę. Taki dorosły, duży motocykl. Poezja. Czuć tą wagę od razu, że jest troszkę inaczej. <laughs> Gdyby z tego zrobili coś takiego jak cruisera, czyli siedzi się po prostu klasycznie z nogami do przodu, to jeszcze byłby in, inny model i chyba byłby jeszcze lepszy. Ta pozycja jest taka troszkę wymuszająca, nogi mam do tyłu. Troszkę wymusza jakby taką bardzo szybką jazdę, trochę sportową, ale to jest cruiser. O. Chłopaki chcieli, to im dałem. Bardzo specyficzny e, kąt główki ramy. Motocykl się bardzo specyficznie kładzie. Ale na sztuce jest fajny, cichy. osiemdziesiąt na godzinę, trzy i pół tysiąca niecałe. Kurde. Niskoobrotowy silnik. Coś, poezja.
Hu, hu, hu. Też strzela z tłumika. Ale jadę chwilę i jakby pozycja nawet mnie nie męczy, mimo że tu jest takie trochę pochylenie do przodu. Odzwyczaiłem się od takiej pozycji. Neutral. O, bardzo ładnie chodzi. No ale to już jest jakby za, dla mnie już za głośny trochę motocykl. Takiego bym sobie nie kupił. Ale <laughs> na taką krótką, fajną przejażdżkę, żeby się pobawić. No i w sumie nie jeździłem Himalayanem, ale to chyba zbyt bliźniaczy motocykl jakby do mojego aktualnego, jeżeli chodzi o typ drogi. Więc nie było sensu jechać, bo no koncepcja jest taka, że nie pchałbym się takim motocyklem w teren, w którym jeżdżę aktualnie C R F-ką. To jest cały czas bardziej motocykl szosowy z możliwościami jeżdżenia po lekkim offroadzie, powiedzmy. Dzięki, na razie. Uhu. <laughs> Powiem wam, właśnie chciałem ten efekt poznać. Co się stanie, jak ja wsiądę na C R F-kę i powiem wam, że ten motocykl <laughs> ta C R F-ka kładzie się po prostu w zakrętach jak dzika. Jest tak lekka, nie muszę używać żadnej siły, żeby ona skręcała. Jeszcze jest ten efekt taki jeżdżenia na kostkach, że jak położysz motocykl, to on jedzie po tych kostkach i on chce jeździć po tych bocznych kostkach. Nie chce się prostować, nawet jak się przyspiesza, trzeba po prostu troszkę wyprostować. O, to jest to rondo, kurde, to rondo, które jest wyprofilowane w drugą stronę. Można się świetnie na tym motocy- wyłożyć na motocyklu na takim rondzie.
Choć chyba ronda są tak profilowane, żeby woda spływała w sumie. No ale dla motocykla to jest tak jakby dodatkowy kąt nachylenia. Uuu. No. Reasumując, y, okazało się, że ten Interceptor to jednak jest na, yy, na tłumiku yy, innej firmy, a nie stokowy. Ale tak jak mówili tam panowie, że za głośno, za głośno trochę na dłuższe przejazdy. Z tej całej trójki okazało się, że ten Meteor chyba był na, dla mnie najfajniejszy. Chętnie bym na niego wsiadł jeszcze raz gdzieś pojechał sobie na wycieczkę. No i jedno co jest piękne, tamte motocykle nie były jakieś szybkie, też nie jechaliśmy szybkimi drogami. Wsiadam na tą C R F-kę i nie brakuje mi mocy. <laughs> Nie brakuje mi mocy w porównaniu z tamtymi maszynami. A generalnie podsumowując, Royal Enfield, no te motocykle naprawdę wyglądają bardzo, bardzo dobrej jakości. Przynajmniej powiedzmy, no dobra, niech będzie, że jest, że jest całkiem przyzwoicie. No nie, no chyba można powiedzieć, że jest dobrze. Bardzo dobrze nawet. Nie ma się tam czego przyczepić, nic tam nie lata, nie trzeszczy, co się czego dotknie, to jest w miarę dobrze wykonane, naprawdę. Royal Enfield pojawił się w Europie i chyba po prostu nie mają się czego wstydzić. Bo naprawdę te, motocy-, te motocykle są porządnie wykonane i w przystępnej cenie, no bo te mniejsze trzysta pięćdziesiąt kosztują dwadzieścia pięć tysięcy tam z groszami, a te większe trzydzieści pięć, Himalayan chyba też dwadzieścia pięć. To są jak na dzisiejsze czasy, gdzie ceny motoryzacji, motoryzacji idą strasznie do góry, no to te ceny są przyzwoite cały czas. Gdybym szukał motocykla na szosę, to myślę, że mógłbym śmiało rozważyć zakup Royal Enfielda. Uhu. Nie żeby było tylko po asfalcie, więc lokalne ścieżki. Tutaj bym Royal Enfieldem nie wjechał. No chyba że Himalayan. No, o Jezu. Powrót do domu. <laughs> Offroadzikiem. Ta droga jest mega nierówna. Myślę, że tutaj nawet rowerem by się źle jeździło, bo po prostu rzuca koło przednim kołem cały czas góra dół. No ale tak propos jeszcze jazd próbnych, każdy motocyklista, jak wiadomo, chciałby jeździć wszystkim i wszędzie i popróbować wszystkiego, co się da, najlepiej motocykl zmieniać co dwa miesiące. Więc też posiadam takie myśli, ale jak jadę taką drogą, tą C R F-ką, wiem, że w wielu sytuacjach doprowadzi mnie gdzieś w górach czy w fajnych miejscach na, na fajne trasy.